Mogę tak jeszcze na szybko pokazać, bo tutaj jest ten samolot. Tak się prezentuje od góry, tak od spodu, tak od boku. Jego recenzja już jest wrzucona. Tu mamy motor, też w wersji B. Nie jeździ, tak wygląda od góry, tak od boku. No i mamy tego Jeepa z dzisiejszej recenzji. Tutaj siedzi se żuraw. Dawno się już nim nie bawiłem. Czołg, który zrobiłem. Z innych dwóch zestawów. Bedamen se siedzi. Jeden, Bedamen drugi. D H B. Blade z McDonalda. Blade z Lego podróbki. Spinner, nawet zapomniałem, że tu jest. Motory, kamyki. Mam taką manię, że lubię zbierać kamyki. Mam taki kamyk. Taki kamyk. Taki kamyk. I setki <laughs> innych kamyków, ale to są aktualnie co znalazłem ostatnimi czasy. Są takie motory. Cukierki się jeszcze znalazły nawet. To jest Liquid Brain. Recenzowałem. Tam mam dwa kucyki w słoiku. Tu mam takiego kaktusa, który nie działa. Notatki. Motor z Lego. To są motory z, też, które recenzowałem. Nie z Lego. Plus ten. Jeszcze był ten Jeep taki. Tu jest płaszczka. Podoba mi się jej kształt, więc została tutaj na blacie. Oprócz samolotu prawdopodobnie wszystko rozbiorę z czasem.